Jasiu przychodzi do mamy i pyta. Mamo, mam zagadkę. Który pociąg ma największe opóźnienie? Nie mam pojęcia, synku. Ten, który obiecałaś mi dwa lata temu na gwiazdkę. Kochanie, dlaczego twój pies się tak dziwnie na mnie patrzy? O co mu chodzi? Nie przejmuj się. On tak zawsze, jak ktoś jest z jego miski. Jasiu przychodzi do taty i pyta. Tato, jak się robi dzieci? Wiesz synku, wkładasz najdłuższą część ciała w miejsce, gdzie mama robi siku. Za dwie godziny do taty przychodzi Małgosia i pyta się. Tatusiu, dlaczego Jasiu wkłada nogę do Sedesu? Jasiu pyta nauczycielkę od polskiego. Proszę pani, Mówi... czy ma pani może jakieś swoje nagie zdjęcia? Jasiu, skąd ci to przyszło do głowy? Nie mam takich zdjęć, a jak nawet bym miała, to bym ci nie dała. A chce pani kilka? Jedzie niedźwiedź z zającem autobusem. Zając, jak zawsze, jedzie na gapę. Do autobusu wsiadają kontrolerzy. Zając przerażony, że dostanie mandat, wskakuje do kieszeni niedźwiedzia. Przychodzi kontroler, sprawdza bilety i pyta. A co pan ma tam w tej kieszeni? Niedźwiedź z całej siły uderza pięścią w kieszeń, wyjmuje spłaszczonego zajączka i mówi. Stare zdjęcie kolegi! Lew sporządził listę, które zwierzęta chce zjeść. Zwierzęta się o tym dowiedziały i przychodzą do niego z ostatnim pytaniem. Pierwsza przyszła zebra. Król zwierząt, a czy przed jedzeniem nie dasz mi jeden dzień życia, żebym mogła się pożegnać ze swoimi bliskimi? Lew dał dzień życia zebrze, a później ją zjadł. Kolejna przychodzi żyrafa. Lwie, dasz mi jeszcze jeden dzień życia, chcę najeść się jeszcze listkami i pożegnać bliskich. F był wyrozumiały i zjadł żyrafę na drugi dzień. Kolejny przychodzi zajączek i pyta „Liwie, czy mógłbyś mnie skreślić z listy? Spoko nie ma sprawy, skreślam. Rozmawiają dwa rekiny. Zjadłem dwa dni temu chyba jakiegoś polityka. A skąd wiesz, że to był polityk? Miał taki pusty łeb, że do tej pory nie mogę się zanurzyć. Dziki zachód. Kowboj przyjechał na swoim koniu do miasteczka. Zeskoczył zwinnie z konia, przywiązał go do palika. Podniósł koniu ogon i pocałował go prosto w odbyt. W całej sytuacji przygląda się drugi kowboj i pyta: Stary, co ty robisz? Wiesz, usta mi pękają od wiatru i to mi pomaga. Nawilżyć? Nie, powstrzymuje mnie od ich oblizywania. Ja się przychodzi ze szkoły do domu i od progu pyta mamę: Mamo, a ja nie byłem wpadką? Cynku, idź zapytaj tatę o to. Mamo, jakiego tatę? No właśnie.